Aktualnie udaję się do Nysy sprawdzić sobie, jak się ma wypełnienie zbiornika w Nysie, który miał kluczowy element powodzi w województwie opolskim, między innymi w Lewinie Brzeskim i okolicach. I taki apel do każdej osoby, która mieszka w pobliżu takich zbiorników, żeby apelowali, informowali o stanie wypełnienia zbiornika, z tego względu, że mamy ten sam wyż, co był we wrześniu, gdzie Donald Tusk z konferencji prasowej uspokajał, że nic nie będzie, żadnej powodzi. Okazało się troszeczkę inaczej. Więc jeśli ktoś mi napisze tutaj w filmie, pod filmem komentarz, że straszę ludzi, to lepiej informować ludzi, niż uspokajać, żeby ci ludzie się później borykali z powodzią, którą tak naprawdę Donald Tusk zarzekał się, że jej nie będzie. Obecnie mamy ten sam wyż nad głowami. Ilość wody, która już spada, między innymi zdjęcie za mną, pokazuje jeden dzień opadów w powiecie wielickim przy autostradzie A4. Więc myślę, że zagrożenie jest jak najbardziej realne. I jeśli my nie będziemy się informować, to rządzący znowu zrobią to, co zrobią, a my będziemy znowu biegać po wałach z workami i pomagać ludziom w skutkach usuwania powodzi. Więc dlatego taka moja prośba. Informujcie na bieżąco, jaka sytuacja jest, bo na pewno Czesi zaczną spuszczać wodę, która trafi do nas. I aby to się nie skumulowało tak jak we wrześniu 2024 roku. Zaznaczam, Tusk mówił, że powodzi nie będzie. Będę informował ze swojej strony, co się dzieje w Nysie. My jako Ruch Narodowy działamy szeroko i nasi działacze z Nysy również kontrolują sytuację, jaka ma miejsce w ich powiecie. Do Was też taka prośba. Dawajcie nam znać, bo to jest naprawdę, na władzę aktualnie nie możemy liczyć. Możemy liczyć tylko na siebie. Chwała wielkiej Polsce, trzymajcie się.